Siemanko, uszanowanko, tutaj Promil, Promilowsky, Promelen, Promel, tam w kolejnym odcinku Hollow Knight. Dokładnie tak. Właśnie moja maska została skruszona, się skruszyła i czemu ja jestem tu? Powinno być takie coś, że wybierasz, gdzie się możesz odrodzić, tak to i łatwiej. Faktycznie tu było najbliżej. Dobra. Chcę sprawdzić jeszcze pierw lewy dolny, potem prawy górny, a potem dopiero lewy górny. Ja. Więc tak, także chodźmy. Pewno was irytuje, wybaczcie, taki już jestem. A w ogóle to chciałbym sobie też sprawdzić. Gdzie to? Dziennik, o właśnie. O no właśnie. Król mściwych much to było. To aszpidy były. Tego ta w ogóle, tego skaczącego, wędrującego, to ja nie pamiętam. 12 w sumie. O. Ciekawe. O. Jest ten. Baldur. Pożeracz głupców. Moskit. Oblek. Gulka. No, tak. Mchowy strażnik. Mchowy rycerz. Łoma. Łom. Oma. I cień. Cień. Wielki straszliwy. Co to ma być? To jest ściana, prawda? O. Gdzie ja tu przejdę? O, to mnie tu nie było. Ty. Pożeraczu siwych. Jak możesz. Czyli ja się tam jakąś górą muszę dostać. Okej, to już przypuszczam skąd. Stawiam, zakładam. Dobra.
Zwiedzamy wszystko. Mchły, jeśli czerpiemy nasz byt, dopóki rosną na tej ścieżce, nigdy nie zwiędniemy. Okej. To ma sens. To robi tam jakiś schemat pewnie. Jaki to ja nie wiem. A się tu mamy? What the fuck? Żyjące gówno. Chyba coś po prostu stwierdziła, że a ona znowu to zrobiła. Ona znowu to zrobiła. To co? Okej. Nie wiem, liczę na jakieś ukryte platformy albo po prostu samobuja. Nieważne. Tak czy siak. No, dobra. No, to było... To tam to było? Dobra, idziemy tam to odpalić. Chwila. Nie, dobra. I ten ta świątynia kamienna jak fajnie wygląda tam. Otwór slajma taki. Pięknie. Fajnie. Wybaczcie mi. Dobra. I tam w górę. Nie? Więc może wiedzieli. Strażnicy raczej pilnują czegoś zawsze. A tu nie wiem. Pierdzielają za makarenę. Tu. I kurde, ale żem robił ładnie. Idź. Ej. O, co za czajka. Nie wiem czemu czajka, ale czajka. Czy czaj. Wywal tam.
Widzicie, jaki jestem zarąbisty. W ogóle wielu osobom pomógł poradnik, więc bardzo się mega cieszę z tego powodu i raduję, bo po to go tworzyłem, tak? Żeby pomagał. I swoją rolę jak najbardziej spełnia oczywiście. Tak, czyli nie w lewo, tylko w dół. Wow, nawet na ścianie są? Okej, siemano. I te animacje, to wszystko to jest... W końcu serii to będę mówił. Dobra. Szkoda mi mega tych ponad 500 geonów. Ale no, co zrobię, co zrobisz, nie? Prawie się sam zabiłem. Wpychając tego pod nogi. Secret? Oj. Kurde. Ech. Czy jakby w realu były takie osoby? Są osoby grube, ale że dotkniesz je i one pierdzą. To jest ich... Nie wiem, jak to nazwać. Ich reakcja. Nie wiem. Aha, tu jeszcze nie chcę iść. Tam zapewne jest jakiś mega ultra hiper turbo boss, który mnie zabierze z tego szlaku. A my chcemy iść w prawo, ale tu jeszcze widziałem coś. A to jest to. Dobra. Dawajmy tego zioma. Wiem, że mogłem tego nie używać, ale chciałem. My bad. I jeszcze jeden.
Ale ty, o ty. Dobra. Czuję się teraz pełniej. Pewniej chciałem powiedzieć, nie pełniej. What the fuck. Za księżycem jestem. Dobra, za ten łuk tu co dostanę. Go wygram zaraz. Po walce z nim. To warto, no. Regiony. Jest. Już trochę się odkuję. To coś więcej dają, no. Zobaczmy się. Jak będą jakieś mega ciekawe modpaki, myślę, że jakiś tam czas. O! Za jakiś tam czas, że to przejdziemy po prostu. Nie? Ale to zobaczymy. Wszystko w swoim czasie. Dobra, a ja tu jestem. To tam na dół chyba już nie mam co iść tam w prawo, nie? Ja widzę. To jak one mają, jak się nazywają? One to są mściwe muchy. A zobaczą, że ja też umiem ugryźć i się mścić. Wiedzą, że ja też potrafię gryźć. Dobra. <laughs> O, biedny. Dobra, nowe rejony. 15 jeszcze nie było. O! Może być secret. Tam, tam. Brawo. Mieciu.
No, więc także no. Przejdziemy se Silksonga. Tam jakiś czas później. Ruszę, wezmę się. Co? Przejdziemy sobie Hollow Knighta i tam jakiś czas później wezmę się za Silksonga. Będzie zarąbiście. No, tam to był większy te jaja. Ony, kamienie, nie wiem, co to jest. Tam jest coś na pewno. Ale to pewnie trzeba mieć jakiegoś double jumpa czy coś. Czachy w tle. O, dash potrzebny jest. To nie, to tego nie zrobię. To tego nie zrobimy. Nie, nie dostanę się tam. Jednak się dostanę. Chociaż ja chyba już tam byłem. Mam. Nieważne. Więc chodźmy. Dobra. Lecimy do bossa, tak? Już jeszcze tam w prawo to było chyba przejście. No. Tak, tak. Nie, jednak nie. Chodźmy, pójdźmy, wróćmy na ławę. No. Wiadomo co, no. No. Wszystko. Chodźmy na ławkę. Idziemy do bossa. Do bossa. Nie wiem. Tak, po prostu idziemy. Zobaczmy to. Aha. Aha. Nie, że mam mapę odkrył. A to jest to! Czy ja tam byłem wszędzie u góry? Niepotrzebnie tam szedłem, tak? Super. Zmarnowany czas to. A pokaż mi to. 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 O, to się to łączy tak zajebiście. Dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Miejsc do odwiedzenia w zapomnianych rozdrożach. I w Dirtmouthie tylko jedno.
Lecimy, lecimy. O! Dosłownie spadłem. W sensie dosłownie lecimy, spadłem. Nieważne. Dajesz tu, gdzie była ta typiara chyba. Nie. No nie wiem.
Drosik Halimo.
Ani kroku dalej, upiorze. Aha, widziałem cię skradającego się pośród latoroślin, śledzącego mnie. Stare królestwo nadchodzi coś strasznego, czuję to w powietrzu. Wiem, kim jesteś, wiem, co zamierzasz zrobić, nie pozwolę na to.
Garama!
Aha, Hornet. Nie, super. I kurde, jak ci zachochnę. Szochnę ci. Fuck. Wow! Też chcę tak umieć jak ona. Wow! Ha! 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 Hehehe. Ja pierdzielę. Ja ci dam Adino. Czemu? Czemu tak? Czemu? Sia! Ile ty masz życia? Czemu? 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 Od ściany? Dlaczego od ściany się odbiłaś? Czemu? A. Sakra. Co to ma być, no? A, przyciski pomyliłem. No i super. Te Adina! No. Aha. Nie no, to już nie ma sensu. Poddałem się. Dobra. Siom! <laughs> Może ja też tak będę umiał coś jak ona. No, a już by było. Zero obrażeń dostałem. Pokonałem. A, sio, kurwa. Sio, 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 won mi stąd poszedł. O ty kurde śmieciu. Co z tego, że jesteś laską? Świnio! Jest, walić się. Nie chciałem się uleczyć, ale dobra. Było pierwsze ogłuszenie jej chyba. Dam Hegae. Weź sobie tą igłę wsadź. No to jest śmieszne. Ale wygląda taką końcówkę ma jak igła, początek. Ale jak rzuca, to to widać. Yes, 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 yes. Ja jestem super. O. Jest wytrzymałość. Motyl, płaszcz. O! Ale goat! A wygląda tak, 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 tak. Wreszcie mogę zrobić wszystko w tej grze. Yes! Nie mogę zostać złamany, muszę zostać złamany, bo nam spać, mały cieniu, wróć do swojej ciemności, zostaw nas w spokoju. I? What the... No? Ja się tylko podjarałem. A wy mnie usypiacie, jak psa. Co to ma być? Yes, yes, yes. O! Maksujemy tę grę. No. Oj, oj, oj. Oj, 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 oj. Ale ja jestem teraz. Oj, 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 oj. Ja jestem niepowstrzymany. A serio, o, zrąbałem. Mogłem to wykierować, ale nie. Ale z... Oj, oj, oj. Ho, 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 ho. Teraz to jest. Teraz to można. Skakałem! Gówno skam.
Ławka. Taka muzyczka, jakby ławka była. Jezioro Unn. O! Nie idź. To ten ziomek, którego mam kartę na Steam. Buga, buga, ugi bugi, ugi bugi. Siemano.
Bama to churo.
Witaj, wygląda na to, że obaj mocno zboczyliśmy z trasy. Quirrell, właśnie, właśnie. On już był. Już z nim gadaliśmy. Nawet nie mogę uwierzyć, że te stare, zakurzone szlaki prowadzą do tak bujnych i pełnych życia miejsc. Ta budowla nosi znamiona jakiegoś miejsca kultu. Jednak czczone tu bożyszcze zostało najwyraźniej dawno temu zapomniane. Miejsce to dobrze sprawdza się również w celu zaznania chwili wytchnienia. Dobra. Kto to, kto to? Znowu on. No. My bad. Ej, dobra. Kocham ten zryw. <laughs> O, dobra. To nie Cuphead. <laughs> Kusi wskoczyć, nie? Kusi. Co to tam jest? Co to lata? To lata. Lata, lata. Dobra. To... No to tak. Możemy się dostać teraz w mega dużo miejsc. Pytanie, w jakie chcemy się dostać pierw. No. To jest naprawdę mega bardzo dobre pytanie. Siu, siu, siu. No dobra. Siu, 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 siu. Kocham to. Kocham to. Kocham tę grę. Wyznaję jej miłość. Dobra. No. Pójdźmy tam. Myślę, że zrobimy backtracking i się cofniemy po prostu. O. To wyżej było. Ale scam. I się odrespili, a gra... What? <laughs> What?
Fuck. Byłem tu. Tak. Nie. <laughs> Kurw. Zapomniałem, że tu też jest ten śmieć. <laughs> Kocham. Absolutnie kocham. Absolutely cinema. Jeżor. Rozumiem. Ten schemat, o właśnie. Ale tam na prawo chyba też nie mogłem. Nie da. Ja pierdolę. Co to ma być? Co to ma być? A no, cześć, Quirrell. Quirrell. To nie był ten? W Harrym Potterze nie był jakiś Quirrell? Mi się teraz tak zaświtało. <laughs> What? Quirrell, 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 Quirrell. Znaczy mi się to z chłopakiem, ale Quirrell to nie była ta... Nie. To była pani Hooch. Kurde, ty, E. Aż muszę to wygooglować. Harry Potter Quirrell. L. Faktycznie jest Quirrell. Był Quill. Nie. To był Marvel. Quirrell! To był ten Quirrell! Ten! Fioletowy, ten z tym na łbie. Ten, co się taki jąkał. Pan Harry Potter. No, ta nosiciel Voldemorta. Tak jest. Miał pasożyta na sobie. Dobra, gdzie ja jestem, gdzie ja idę? Nie mam pojęcia. Miałem pomysł, miałem plan i wszystko. I z tym wszystkim zostałem sam. Uuu, mocne. Ale to są tylko fakty. No i tutaj. Ja robię kółka do cholery? Super.
Jak? What the fuck? Jak? What the fuck? Uf. Ja chciałem. Jest! Patrzcie. Wiedziałem. Wiedziałem! O mega! Aha, ja już zginąłem. A. Aha. Nie no, super, nie? Jakby, no. Tego. No. No. Widzimy się w kolejnym filmie, papa.